D C A D. Bardziej mi chodziło o, proszę Was, ok. I o co tutaj chodzi z tym wszystkim? No człowiek by widział dużo, tak? Ja może skasuję te czerwone, czyli to, co spa-, spadkowe, żeby się tym nie denerwować. Ok, skasowaliśmy te czerwone. No i co tutaj w tym przypadku e, mamy? Bardziej mi chodzi o technikę, jak to się rozgrywa, tak? Ok. No i <clears throat> chcemy to rozegrać, prawda? Chcielibyśmy tą niebieską formację, któryś tam z Was mówił, no rozegramy tą niebieską formację. Ja powiem tak, e, przypominam tematu punkty potwierdzające nasz scenariusz i punkty, które, ceny, które negują ten scenariusz. I teraz tak, tutaj za chwilę będziemy mieć, jak bardzo chcemy tego buya, tutaj będziemy mieć za chwilę, powiedzmy, będziemy mieć buy, możliwość buy, czyli będziemy mieć podwójne dno, to jest punkt newralgiczny i pozycja buy tutaj jest aktualna, możemy próbować, aczkolwiek poniżej to jest punkt potwierdzający dla pozycji sell, poniżej tego punktu faktycznie i to jest punkt C z formacji harmonicznej, to jest, to jest pozycja sell, czyli najpóźniej buy możemy wziąć tutaj, właśnie przy tej ceny, tu. Możemy wziąć na jeden kropka trzydzieści jeden dwadzieścia pięć sześć, tutaj. Nie widać na tym interwale, ale pokażę. Punkt B również możemy brać buy i to są punkty potwierdzające pozycję buy. Natomiast pozycja sell jest poniżej punktu C w tym przypadku. Tutaj mógłbym właściwie skasować buya, żebyśmy wiedzieli, jak pozycja sellowa by wyglądała. Ok, jak wygląda pozycja sell? Ona wygląda bardzo podobnie. Mogliśmy ją wziąć przy punkcie C i ona będzie aktualna właśnie to, co przed chwilą powiedziałem, pozycja sell tutaj, poniżej punktu B dla tej formacji. Czyli na pozycji sell mamy szansę zarobić aż tyle. Jeżeli stoisz poniżej i nie dojdzie ten twój moment, no to nie musisz to grać, prawda? Tak to wygląda. Szkoda, że Tomasza nie ma, ale no cóż go zrobimy. Ok, no i to jest wykres, którego oglądaliście. Jak oglądałem, moi drodzy, taki wykres, jak, jak ja bym to rozgrywał, jak ja bym to rozgrywał. Ja podałem ten wykres, jak go zobaczycie chyba w nocy, czy, no, czy w, nie pamiętam kiedy to było, czy rano.
No i podałem się punkcie C. Dlaczego? Że z punktu C mogliśmy rozegrać C D, cała fala C D, prawda? To z jednej strony mogliśmy całe to cudo rozegrać i na tym zarobić, ewentualnie bym zarobił, a, ale również przy tym punkcie C mogliśmy myśleć o pozycji buy, ale tylko po przy, e, wyłamaniu tego szczytu, prawda? Powyżej punktu C mogliśmy grać buy i potwierdzenie przy punkcie B tutaj mamy cały ten odcinek do zarobienia. Tak to wyglądała ta formacja. I teraz tak, te zielone faktycznie to są punkty newralgiczne. Ja jeszcze raz zaznaczę, żebyście tutaj mniej więcej wiedzieli. To są punkty newralgiczne. Dlaczego są punkty newralgiczne? Bo mam więcej niż trzy elementów, minimum trzy elementy, które, które podpowiadają, że tam może nastąpić odwrócenia tego kierunku lub mocne potwierdzenie. To są właśnie te punkty. Na tym oczywiście interwale, którego oglądamy, bo na M jeden pewnie zobaczymy co innego. Dla niebieskich pozycji, jeszcze raz mówię, ten punkt newralgiczny tutaj, cena jeden kropka trzydzieści trzydzieści, to jest ta cena, to jest ostatni bastion, żeby próbować buy pozycję. Nie ma co się, to jest wybicie w dół, jest negacja dla pozycji buy. O to chodzi właśnie. Tu, to jest wszystko, co możesz walczyć. Dalej to jest bzdura. Dalej, a jeżeli ci, co myślą o pozycji sell, tak jak ja powiedzmy, bo jeszcze nie wiem, co zrobię, ale mógłbym zagrać pozycję sell, ale ta pozycja sell jest tylko poniżej punktu. Czyli dla mnie ten punkt newralgiczny poniżej punktu B z czerwonej formacji różowej oznacza potwierdzenie dla realizacji formacji różowej. I wtedy, co ja chcę? Ja faktycznie chciałbym... Ekranów mam tutaj. Dobra, zmniejszę trochę. Ok. Ja chcę zarobić faktycznie ten odcinek. Ile to jest punktów? No, no nawet ich nie liczę. Także poniżej punktu C możemy myśleć o takie coś. Poniżej. Ach, może ja zmienię platformę, bo widzę, że coraz trudniej mi ta idzie. Mhm.
No a z tymi platformami tu na dole pewnie widzicie, same MetaTradery mam osiem, Meta czwórki. Dobrze, że nie mam innych brokerów poza, powiedzmy, tutaj mam jeszcze benchmarki, a, cTrader jeszcze jest i, i pewnie inne jeszcze wiszą. I to wszystko trochę ładuje. Może te pierwsze po odepnij, nie będę odpinał, odepnij. Chcę pokasować trochę tych cudów, bo mi to przeszkadza, w sensie zawieszę się, ok. Dobra, dobra. No i teraz jeszcze raz, patrząc na taki wykres, który pokazuje obie strony, powinniśmy wyznaczyć, że punkty, bardzo ważne są punkty, powiedzmy, e, no każdy z tych punktów jest ważny, natomiast wiemy, że nieskończona formacja faktycznie to punkt C zawsze jest ruchomy, czyli trzeba się z tym liczyć. Natomiast reszta punktów są bardzo ważne i, i jak punkt newralgiczny jest kompatybilny, czyli jest w tej samej cenie, gdzie jest punkt z formacji harmonicznej. No tutaj na przykład, co ja mam mówić, jak na oku widać, że dalej mamy dalsze dna, tak? Ok, tutaj widzimy, tak? I to jest wystarczająco mocne dla mnie. Sama formacja już tam jest dla mnie mocnym elementem. I teraz tak, wybicie punktu C lub B tutaj, no to by było dla mnie, o, wybicie tutaj punkt C, znaczy możemy próbować buy tu, jak bardzo chcemy oczywiście, tu przy punkcie C i tu, to są pozycje buy. Który jest najpewniejszy z nich? Najpewniejszy jest przełamanie, czyli już powyżej punkt bez niebieskiej formacji. To jest najpewniejsze, bo wtedy mamy szansę na zarobienie w odcinku B, B D w tym przypadku. No i ja jestem takiego zdania. Oczywiście reszta by czekali na technikę Fibonacci, formacji harmonicznej. Wskazuje, że po punkcie D następuje korekta, czyli z punktu D, żebyśmy grali sell. No ja się staram trochę wcześniej, oczywiście staram się często rozgrywać, powiedzmy, całą formację, dajmy na to C D, na przykład takie co z niebieskiej bym rozgrywał. Czasem staramy się, jak widzimy, rozegrać A D, jeszcze lepiej, powiedzmy tu jak złapiemy i widzimy takie coś. Zolu często rysuje takie formacje, gdzie próbuje z góry trafić, gdzie będzie punkt C, B, C i D. No owszem, owszem, dlaczego by nie? Ale najprawidłowo jest zagrać pozycję B D jako zarobek z tej formacji, no i z różowej formacji to jest tutaj, czyli widząc dwie takie formacje, to nie oznacza, że my będziemy klikać i grać górę, dół i tak dalej. Nie, my mamy punkty, które potwierdzają naszą hipotezę, scenariusz, ceny faktycznie i punkty, które negują to wszystko. Czyli wybicie punktu B w dół oznacza negację dla pozycji buy.
Przełam. Jednocześnie te same wybicie punktu B w dół oznacza potwierdzenie dla pozycji sell. I tutaj właśnie ta żartobliwa opowieść, powiedzenie moje, że ma rosnąć według niebieskiej formacji, tak. No jak nie będzie rosło, to co zrobi? Będzie spadać. Ale gdzie? Tu właśnie trzeba, gdzie jest punkt newralgiczny. I na tym to polega. Pokazując takie kreseczki, to już powinniście wiedzieć, co poeta miał na myśli. I mamy niby dwa kierunki, dwie rzeczy, a tak naprawdę powinniśmy wiedzieć, jak na to zagrać. Mam nadzieję, że wystarczająco jasno to w miarę wytłumaczyłem. Jeżeli natomiast są problemy, no to będziecie pisać i znowu będziemy ich umawiać, tak? Tak wygląda U S D C A D na H cztery, patrząc na tą hybrydę, że tak powiem. Trudne jest do zrozumienia na pierwszy rzut oka. Oczywiście, że można to zrobić na zasadzie jeszcze inaczej. Ja tu patrzę, o, tu jest takie U S D C A D, no i z, dobra, aha, ale to jest, już go obrabialiśmy. No dobrze, bo chciałem powiedzieć, że w sumie, okej, no może być tak, dlaczego nie? Usuń. Dobrze. No i mamy usunięte. I co w sumie widzimy? W sumie widzimy, yy, no jeszcze nawet i te skasuję, po co te FIBA? Tak naprawdę my mamy wyznaczone, nas interesują z tego punktu, czy zejdą w dół i chcemy zarobić tylko ten odcinek lub odwrotnie, z któryś z tych punktów, najlepszy jest ten, tu od tej formacji dotąd, zarobić to. Patrząc na cały ten wykres, przy każdym z tych punktach możemy zajmować pozycję buy, sell. E, dlatego no, tłumaczę po to, żebyście zrozumieli, czy buy, czy sell. Tak, może być buy, może być i sell, ale trzeba wiedzieć gdzie. Ja mam nadzieję, że to się Wam w miarę spodobało i, i może to zrozumieliście. Także pozdrawiam Was serdecznie. Wyłączam czatu.